Moi drodzy! O mój Boże, właśnie przeszedłem mutację.
Radzisz sobie znacznie lepiej ode mnie.
Dziękuję, Michale. Moi drodzy, kolejna gra to TV Shop. Zapraszam do niego Alana i Janka. Proszę, ustawcie się z tamtej strony, plecami do mnie. Dokładnie tak, możecie sobie porozmawiać. TV Shop. Super. Do TV Shopu potrzebujemy dwóch rekwizytów. Oglądaliście zapewne telezakupy Mango. Za chwilę odegrałem dla was taką scenę i będą mieli za zadanie sprzedać dla telewidzów jakiś jeden przedmiot. Za chwilkę wybierzemy, który z tych dwóch przedmiotów, których wcześniej nie widzieli, mają sprzedawać i mają umieścić w swoim programie. Umownie nazwiemy to przedmiot 1 i przedmiot 2. Michał nie jest przedmiotem, tylko człowiekiem. A więc, czy będzie to przedmiot 1, czy przedmiot 2? Poproszę o krzyczenie cyfry. Okej, oczywiście będzie to przedmiot 2. Michale, proszę o ustawienie tego przedmiotu teraz tutaj i przykrycie go, tak żeby był jeszcze większym zaskoczeniem dla naszych wspaniałych przyjaciół, których lubimy wkopywać w takie niecodzienne sytuacje. Od was chciałbym poprosić jakiś codzienny, błahy problem, z którym bohater tego programu może przyjść do prowadzącego. Czy błahy? Dyskusyjne. Pranie. Ma problem z praniem rzeczy. Okej. Czy jest jakaś kontrpropozycja? Gotowanie, okej. Ustalmy więc, że ma problem z praniem. Co tu się dzieje za mną? Ma problem z praniem rzeczy i generalnie nie lubi czynności prania. To będzie inspiracja do tej sceny. Nie pozostaje nam nic innego, jak krzyknąć gromkie 3, 2, 1!
Wow, John, nie spodziewałem się ciebie tutaj.
Wow, Alan! Cześć. Przychodzę do ciebie.
Wow, przytuliłbym cię, ale strasznie śmierdzisz.
Właśnie, no. Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Wyglądasz bardzo niechlujnie. John, jesteś bardzo zaniedbany.
To prawda. Jak zauważyłeś?
Po prostu śmierdzisz i jesteś zaniedbany.
Powiem ci, mam taki problem.
Jaki to John?
No, że ja chodzę w ubraniach, wracam do domu, zdejmuję i nie wiem, co dalej. Mówią, żeby je wyprać, ale ja nie lubię tego. Nie umiem, gubię się.
Nie umiesz, John, prać.
Nie umiem.
Ha, nie ty jeden.
I dlatego śmierdzę. W tramwaju mam dużo miejsca, ale i też wokół siebie w życiu.
Rozumiem, John. Jeżeli chciałbyś, żeby więcej ludzi było wokół ciebie, mam coś, co może ci pomóc w tym problemie.
Chciałbym. Dlatego właśnie do ciebie przyszedłem, Alan.
Super, John! Mam dla ciebie to wspaniałe urządzenie.
Jest, super! Wow!
Ja, ale jak to? Skąd? Dlaczego? Alan, zacznijmy od tego, jak to się nazywa.
To jest Wash Cleaner 2000.
Wash Cleaner 2000? Świetna nazwa.
Wbrew nazwie, to nazwa 2000 nie oznacza roku, w którym powstał. Wash Cleaner 2000 to jest najnowszy model naszych Wash Cleanerów.
Super, a ile ich było?
To jest pierwszy model, ale najnowszy.
Rozumiem. Alanie, wygląda fantastycznie. Jestem ciekaw, jak działa.
Janek, Wash Cleaner 2000 jest bardzo prosty w obsłudze.
Wash Cleaner jest bardzo prosty w obsłudze.
Oczywiście, bierzesz swoje rzeczy, miałeś paniczny lęk zawsze wobec pralki, prawda? Nie lubiłeś podchodzić do pralki, bałeś się, jest duża, jest biała, nie wiadomo, może cię zamknąć w środku ktoś.
Dokładnie tak. Wyrąbałem ją za okno. Tak, tak, tak. I czasem się pieni.
Czasem się pieni.
Dlatego, no, to jest straszne.
Dlatego Wash Cleaner 2000 jest dużo lepszy. Zobacz, Janek, nie ma żadnej obudowy, w związku z tym nie może cię nikt tam zamknąć.
Nie ma obudowy.
Wszystkie ubrania pakujesz między te sprytnie porozmieszczane uszczelki.
Są sprytnie porozmieszczane, naprawdę. Tak.
I ja, i John, wiesz, co teraz musisz tylko zrobić?
Nie mam zielonego pojęcia.
Wynieść szlaufa, który jest dołączony do tego zestawu, polewasz wodą, to się patrz, co się dzieje. To się kręci, ubrania wirują, a ty jesteś ciągle bezpieczny, John.
Nieprawdopodobne narzędzie, jak na to wpadłeś?
Na Wash Cleanera 2000 pracowało dużo więcej mądrzejszych głów niż moja. Ja to tylko sprzedaję, John.
Alan, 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 to jest świetne urządzenie. Mam wrażenie, że rozwiąże mi problem z praniem i obawą przed pralką. Natomiast jestem pewien, że...
On ma więcej zastosowań, Janek.
Tak myślałem.
Wash Cleaner 2000 nie tylko pierze rzeczy, on je także suszy. Wsiadasz tutaj i jeździsz, dzięki czemu ubrania od razu się suszą.
Alan, ja i telewidzowie chcielibyśmy zobaczyć, jak się na tym jeździ.
<laughs> Oj, John. Bardzo proste, chodź, pokażę ci.
Dobrze.
Wejdź tutaj sobie. O, siadasz sobie?
Tak?
Tak.
I co dalej?
No, John, musisz postawić obie nogi na...
No? To ja, bliżej krawędzi, bliżej krawędzi. No, to?
Dobrze, John? Tak?
Tak?
Jesteś?
Nie?
Uważasz?
Zupełnie, bardzo daleko mi o tego.
To, John, może puszczę ci na filmiku?
Dobrze, <laughs> pokaż mi na filmiku.
Klik.
Wow, ależ oni jeżdżą.
Zobacz, i te ubrania, które wirują.
Nieprawdopodobnie piękne.
Jak zapewne zauważyłeś też na filmiku, Wash Cleanera 2000 można używać w różnych pozycjach. W pozycji poziomej, w pozycji pionowej lub w pozycji ukośnej.
Wow!
Trzy różne pozycje.
To jest nieprawdopodobne. Czyli w zależności od humoru?
Dokładnie tak. Jeśli jesteś szczęśliwy, dajesz pozycję poziomą. Jeżeli jesteś brudny i cuchnący, pozycja pozioma. A tak, jeżeli nie wiesz, co ze sobą zrobić, pozycja ukośna.
Dzisiaj jestem trochę taki ukośny.
Jest.
Ale nie.
John?
Tylko obawiam się, że nie będzie mnie stać na takie urządzenie. Bo jednak wiesz, że nie chodzę do pracy, bo ludzie nie chcą, żebym pracował tam, bo śmierdzę.
Bardzo możliwe, John.
Jest to prawda, John. Dlatego oprócz tego Wash Cleanera 2000 dostajesz darmowy kurs na specjalistę IT, gdzie zdalnie możesz pracować przez pierwszy czas z domu.
Wow, dzięki temu zarobię na...
Na to, żeby móc potem pokazywać się wśród ludzi.
Nieprawdopodobne. Bardzo się cieszę.
Janek, John, zanim tylko podejdziesz stąd, dotknij tylko, dotknij tego urządzenia. Co czujesz?
Radość, szczęście, <laughs> przyszłość.
Tak, ja, John, ale oprócz tego dotykasz w tym momencie skóry ekologicznej, która sprawia, że ubrania nie tyle są czyste, nie tyle są wyschnięte, co jeszcze są dodatkowo wypolerowane.
Powiedz mi, Alanie, z jakiego zwierzęcia jest ekologiczna skóra?
Tak, John. Ze zwierząt, które jedzą ekologiczną karmę.
Rozumiem. Czyli jest to humanitarne.
John! Oczywiście, jeżeli...
I zwierzętotarne.
Dokładnie tak. Jeżeli chcecie kupić, John, jeżeli chcesz kupić, wystarczy, że zadzwonisz pod ten numer, który wyświetla ci się tutaj na ekranie. Jeżeli nie masz telefonu, możesz wysłać e-mail, który wyświetla się tutaj na ekranie. A jeżeli nie masz tego i tego, to poczta jest tam.
Tak zrobię. Pędzę już na pocztę.
Nie musisz pędzić, masz! Mknij! Tak jest!